Eklezja. Wspólnota wspólnot. We wtorki o dwudziestej pierwszej piętnaście. Program prowadzi ksiądz Maciej Karol Kubiak.
Byłem na służbie Jana Pawła drugiego od pierwszego do ostatniego dnia pontyfikatu, mówi papieski fotograf Arturo Mari w wywiadzie udzielonym naszemu radiu i miesięcznikowi W Drodze. Nie opuszczałem go przez te lata ani na krok. Brałem udział we wszystkich uroczystościach. Od samego początku jeździłem z Ojcem Świętym na wszystkie Światowe Dni Młodzieży, dodaje Arturo Mari. Wywiad został przeprowadzony przez księdza Macieja Kubiaka, redaktora naczelnego Radia Emaus, w związku ze zbliżającymi się trzydziestymi pierwszymi Światowymi Dniami Młodzieży. Rozmowa ukaże się także w lipcowym wydaniu miesięcznika W Drodze. Zapytaliśmy papieskiego fotografa, dlaczego, jego zdaniem, Janowi Pawłowi drugiemu tak zależało na spotkaniach z młodzieżą.
I giovani che lui aveva nel cuore, i giovani che lui diceva li ha definiti la pupilla dei suoi occhi, i giovani che lui ha detto eh, sono il sale della terra, i giovani sono il nostro domani, il nostro futuro.
Jan Paweł drugi nosił młodych w sercu. Młodzi byli dla niego najważniejsi. Nazywał ich źrenicą swojego oka. Oni byli dla niego solą ziemi. Mówił, że to oni są naszą przyszłością i naszą nadzieją, naszym jutrem.
Per cui Giovanni Paolo secondo ha dato tutta la sua eh, esistenza, la sua missione di sacerdote, di Papa, alla disposizione dei giovani.
I dlatego oddał całe swoje życie i całą swoją posługę jako ksiądz i jako papież właśnie do dyspozycji młodych. Był młodym wśród młodych.
Era giovane tra i giovani e, li, e i giovani hanno capito molto bene questo messaggio, per cui da come noi, come il Santo Padre, chiedo scusa, come il Santo Padre ha iniziato delle riunioni di Castel Gandolfo la sera con un gruppo di giovani di quaranta persone, tra cui c'erano i ragazzi dell'Oasa e via discorrendo, siamo arrivati a Castel Gandolfo alla sera fino a duemila giovani che poi si sono riversati nelle giornate mondiali della gioventù fino nelle Filippine a cinque milioni.
I dlatego młodzi bardzo szybko zrozumieli to, co on chce im przekazać. Gdy tylko został papieżem, zaczął organizować wieczorne spotkania w Castel Gandolfo, które szybko przekształciły się ze spotkań czterdziestoosobowej grupy młodzieży oazowej w spotkania, w których uczestniczyło około dwóch tysięcy młodych ludzi. I to oni właśnie jeździli potem na Światowe Dni Młodzieży. I ta mała grupa dwóch tysięcy młodych bardzo szybko zmieniła się podczas Światowych Dni Młodzieży na Filipinach w ogromny tłum młodych liczący ponad pięć milionów ludzi. Dlaczego papieżowi zależało na tych spotkaniach?
Allora credo che a questa domanda c'è solo una risposta.
Na to pytanie jest tylko jedna odpowiedź. Jan Paweł drugi, młody pośród młodych.
Giovanni Paolo secondo, giovane tra i giovani.
Jan Paweł drugi pośród swoich dzieci.
Giovanni Paolo secondo tra i suoi figli.
Młodzi rozumieli to doskonale. A potwierdzeniem tego jest obecność młodych na placu Świętego Piotra już po śmierci Jana Pawła drugiego.
Questo è stato il messaggio più forte che i giovani hanno recepito e i giovani hanno risposto in quella maniera.
Ilu młodych znalazło się wtedy na tym placu, nie tylko modląc się, ale śpiewając, tak, śpiewając dla papieża.
E a dare conferma, a dare conferma di questo, il giorno prima della sua morte, Piazza San Pietro, quanti milioni di giovani erano presenti lì, pregando, ma cantando, cantando per il Papa.
I to jest najprawdziwsza odpowiedź na to pytanie o relację papieża Jana Pawła drugiego z młodymi. Nic więcej nie mam tutaj do dodania, bo właśnie tego dotykały moje ręce.
E questo credo che sia la risposta più bella e più veritiera di Giovanni Paolo secondo con i suoi giovani.
Mhm.
Non posso aggiungere altro, questo è quello che io penso e questo è quello che io ho toccato con mano.
Czy po śmierci Jana Pawła drugiego uczestniczył pan również w Światowych Dniach Młodzieży?
Ho dato le, fino a da, fino a quando io ho dato le dimissioni alla fine di Benedetto sedicesimo, per cui sempre nell'aria che era quell'area della presenza di Giovanni Paolo secondo, dove Benedetto sedicesimo non ha fatto altro che usufruire, prendere e fare forza in se stesso la sua missione sui precedenti e l'esperienza di Giovanni Paolo secondo.
Tak, aż do momentu mojego przejścia na emeryturę wraz z rezygnacją z urzędu Benedykta szesnastego uczestniczyłem we wszystkich spotkaniach. Byłem na Światowych Dniach Młodzieży w Kolonii, gdzie obecność Jana Pawła drugiego była bardzo mocno wyczuwalna. Benedykt szesnasty nie zrobił nic więcej, jak tylko wykorzystał doświadczenie i siłę Jana Pawła drugiego i w ten sposób wyraził swoją miłość do młodych.
E Benedetto sedicesimo non ha fatto altro che cercare di aumentare, aumentare la sua esperienza verso amore verso tutti.
Wystarczy spojrzeć na dokumentację filmową czy na zdjęcia ze spotkania w Kolonii, by zobaczyć te niezliczone rzesze młodych ze wszystkich krajów świata.
Per cui, come lei potrà vedere dalla prima giornata mondiale di, di Benedetto sedicesimo a Colonia, lei può vedere le fotografie, la documentazione della folla dei milioni giovani presenti di tutte le nazioni.
To samo można było przeżyć w Krakowie podczas pielgrzymki Benedykta szesnastego do Polski na Błoniach, gdzie wieczorem przyszło tak wielu młodych ludzi. To było coś wyjątkowego, a nawet nieoczekiwanego. Młodzi przyszli na spotkanie z Benedyktem szesnastym, aby potwierdzić to, czego uczył ich Jan Paweł drugi.
Per cui questo penso che sia una risposta a qualunque prerogativa.
Bo to właśnie on, jak potwierdzili wtedy młodzi w Krakowie, chciał im zaszczepić chęć życia, pragnienie prawdy i sprawiedliwości, tęsknotę za wiarą.
L'abbiamo visto anche in Polonia, nella visita di Benedetto sedicesimo, la sera a Colonia, nella riunione con tutti i giovani presenti di tutta la Polonia.
I to jest dokładnie to, co ja sam przeżyłem i co mogę zaświadczyć.
Erano milioni, eh?
Eh sì.
Per cui credo che sia un momenti più belli e inaspettati sotto un punto di vista, ma che hanno dato la conferma dei giovani per l'amore di Giovanni Paolo secondo, che ha messo nel, nelle loro anime, nei loro sentimenti, questa voglia di vivere, questa voglia di giustizia, questa voglia di verità, questa voglia di credo.
Mhm.
E questo non posso dire altro. Credo che sia per me la soluzione migliore e più bella.
Mhm.
Czym te światowe spotkania młodych, o których rozmawiamy, różniły się od innych papieskich pielgrzymek?
Eh, cioè, il discorso qui è un po' eh, non cambia sotto un punto di vista come affluenza di persone e tutto quanto, cambia come Giovanni Paolo secondo Papa, cioè Giovanni Paolo secondo l'uomo che ha difeso la pace, il mistero della pace, la difesa del rispetto dell'uomo, della famiglia, rispetto della libertà.
Mhm. Tutaj nic się nie zmienia pod pewnymi względami. Jan Paweł drugi wciąż był zwiastunem pokoju i miłości. Można powiedzieć, że wszystkie pielgrzymki Jana Pawła drugiego to były odwiedziny duszpasterskie. Weźmy na przykład podróż do Argentyny. Podczas Światowych Dni Młodzieży w Buenos Aires papież miał do wypełnienia dwa zadania. Najpierw jechał tam jako obrońca życia. Jan Paweł drugi obrońca życia, obrońca rodziny, obrońca praw człowieka, wolności i pokoju.
Per cui, attenzione, secondo il mio punto di vista,
A przecież w tym wszystkim są młodzi.
possono rassomigliare i viaggi del Papa come visite pastorali, come si può visitare il Papa nella giornata mondiale della gioventù?
Gdy myślimy o problemach, które były wtedy w Argentynie, o kwestiach wolnościowych, o pracy, o wolności myślenia, czyż to nie są problemy młodych?
E lei potrebbe fare subito il paragone.
Czyż to nie jest troska o młodych?
Warto przypomnieć w tym kontekście przemówienie wygłoszone w siedzibie Organizacji Narodów Zjednoczonych w Nowym Jorku, po którym zaczęto mówić, że Jan Paweł drugi to człowiek, który zmienił oblicze Ziemi.
A Buenos Aires, la prima giornata mondiale fatta a Buenos Aires in Argentina, dove sta il Santo Padre fa due punti.
Według mnie Jan Paweł drugi, gdy mówił o problemach współczesnego świata, mówił do młodych, widząc cały czas ich problemy.
Giovanni Paolo secondo a difesa de, della vita, a difesa del rispetto de, dell'uomo, della famiglia, al rispetto della libertà, della pace,
Podejmując te ważne kwestie, cały czas myślał o młodych. Przyszłość świata to młodzi.
al rispetto delle idee proprie, della propria professione di fede,
Mówiąc o problemach ludzkości i naszego społeczeństwa, mówił do młodych. Potwierdzał, że to oni są źrenicą jego oka i oni są jego przyszłością.
rispetto dei giovani. E lì, se lei osserva bene questo viaggio, che è stato molto, belli, molto bello, lei può vedere che sotto un punto di vista dolcemente cambia, ma dolcemente viene fuori dei problemi come la libertà. Quando in Argentina ci sono la questione dei desaparecidos, quando ci sta la questione del lavoro, quando ci sta la questione di non avere libertà di pensiero, e lì vede la missione del Papa.
Mhm. Ho capito.
E lei può vedere questi discorsi nel programma che lui ha svolto all'ONU, parlando davanti a tutti i capi di Stato.
Mhm.
E qui viene fuori la famosa frase Giovanni Paolo secondo, l'uomo che ha cambiato il volto del mondo. Allora io le dico, secondo la mia versione, secondo quello che io ho toccato con mano, provi a vedere un momentino il viaggio in Argentina e lei troverà tutte le risposte sulla sua domanda. Lei vede il Papa difensore dell'umanità, a difesa dell'umanità, a difesa della famiglia, del nostro credo, la pace, poter parlare,
Mhm.
e vede poi i suoi giovani. E lì vede un altro ministero, cioè di coltivare il domani. Voi siete la pupilla dei miei occhi, il futuro del mio domani. Allora vedrà qual è la pastorale e qual è la diversità del comportamento.
Mhm.
Non posso dire altro.
Eh sì.
Które spotkanie zrobiło na panu największe wrażenie i zapadło najbardziej w pamięć?
È difficile perché ogni giornata mondiale ha la sua bellezza e il suo carisma. Se io vedo Częstochowa, quando sto nel, nel santuario di Częstochowa vedo la folla del giorno, oppure vedo nelle Filippine cinque milioni di persone, o addirittura la Francia, noi parliamo dell'Europa, quando ci sono circa due milioni di persone,
Mhm. To bardzo trudne. Każde Światowe Dni Młodzieży miały swoje piękno i swój charyzmat. Gdy wspominam Częstochowę, widzę te miliony młodych zebranych pod wałami Jasnej Góry. Gdy myślę o spotkaniu na Filipinach, widzę pięć milionów młodych, którzy tam przybyli.
Ale wróćmy do Europy i wspomnijmy też Paryż i Francję, gdzie było około dwóch milionów.
Noi parliamo dell'Europa. Quando il Santo Padre dice che bisogna fare la pastorale non in Africa, ma in tutti l'Europa, l'evangelizzazione.
Nie zapominajmy, że mówimy o Europie. Wystarczy wspomnieć te spotkania i od razu widać, że każde miało coś niepowtarzalnego, jakieś wyjątkowe piękno.
Allora, se noi portiamo in paragone queste cose, vedrà l'impegno, l'impegno, ogni giornata mondiale ha la sua bellezza.
Nie można powiedzieć, że jedno czy drugie było piękniejsze. Każde miało swój niepowtarzalny urok, swoje piękno. Każdy Światowy Dzień Młodzieży miał swoje szczęście, swoją radość.
La Francia, la sua bellezza sta in Europa, si fa percepire la presenza di Dio, la presenza del, della, del Papa, della nostra, del nostro credo, come poi invece lei si può girare e va a Częstochowa, davanti alla Madonna Nera.
Papież dał to, co pragnął dać, a młodzi mu odpowiedzieli. Sì.
Vede, ogni, non, non si può dire questa è più bella, quell'altra è più bella. No, io credo che ogni giornata mondiale della gioventù ha la sua gloria, la sua felicità, la sua espressione di gioia per il Papa. E il Papa ha ottenuto quello che lui desiderava e i giovani hanno risposto. Non, non trovo un'altra situazione.
Jak to było możliwe, że ostatni papieże Jan Paweł drugi i Benedykt szesnasty, a także obecny papież Franciszek tak łatwo zjednują sobie serca ludzi młodych? Dzieli ich ogromna przepaść, jeśli chodzi o wiek, a jednak potrafią się porozumieć, jest im ze sobą bardzo dobrze. Jak to wyjaśnić?
Ma vede, padre, io vorrei rispondere con una semplice frase, che lei in, po- in polacco, io gliela dico in italiano.
Odpowiedzią na to pytanie są słowa Jana Pawła drugiego, które on bardzo często powtarzał po polsku.
Polacca la dico in polacco. Vivere tra i giovani non diventa giovane.
W Polsce to powiedzenie jest bardzo dobrze znane, a ja teraz powiem je w języku włoskim.
Lei ricorda questa frase di Giovanni Paolo?
Vivendo tra i giovani diventi giovane.
Per cui io penso
Z młodym przestajesz, młodym się stajesz. Myślę, że ja sam mogłem się o tym przekonać, gdy razem z Janem Pawłem drugim byłem blisko młodych.
che stando lì, perché succede anche, anche io che stando un metro e mezzo vicino al Papa, uno recepisce.
Młodzi przychodzili do papieża i pytali go o różne sprawy, o różne problemy.
Quando io sono lì in mezzo,
Ja sam to często słyszałem.
sento un giovane che dice al Papa: qual è il mio domani?
Pytali go o jutro, o przyszłość. Pytali, co on, papież, może dla nich młodych zrobić, dla ich przyszłości.
Cosa tu puoi fare per me? Tu che cosa hai vissuto?
Pytali go o jego młodość, jaka ona była, jak przeżywał młodość jako seminarzysta, jak się uczył, co jadł w czasie wojny, jak przeżył ten trudny czas.
Che cosa hai passato da giovane? Cosa hai fatto come giovane, come seminarista, come hai studiato, come hai mangiato, la guerra, tutto questo.
W tych wszystkich pytaniach było zawarte to jedno pytanie, jedna prośba o jakiś program, jakiś plan na życie dla młodych.
Lì c'è tutto un programma sotto, solo con una frase. Aiutami, indicami qual è la mia strada, il mio domani.
Młodzi chcieli od niego usłyszeć, jak mają zaplanować swoją przyszłość, swoje jutro.
Cioè, questo giovane con una domanda ti mette la vita nelle tue mani.
Największa umiejętność Jana Pawła drugiego polegała jednak na tym, że dzieląc się swoim doświadczeniem, zachęcał młodych, żeby brali życie w swoje ręce, żeby się tego nie bali.
Se a quel punto tu non sei più più giovane di lui, con la tua esperienza, e lì è la grande capacità.
I chyba w tym tkwi wielkość i siła tego papieża.
Lì la grande forza, lì è la grandezza di un Papa.
Właściwie muszę powiedzieć, że to nie był święty w potocznym znaczeniu tego słowa, czyli ktoś oderwany od życia, od codzienności.
Non per niente era santo, ma perché è stato un santo in vita. Allora
On był świętym w codzienności, świętym żyjącym, twardo stąpającym po ziemi, znającym problemy ludzi, zresztą nie tylko młodych.
questo qui io lo voglio rapportare anche su Benedetto sedicesimo, la grande cultura, la grande intelligenza. Automaticamente, se uno chiude gli occhi,
To samo w gruncie rzeczy mogę też powiedzieć o papieżu Benedykcie szesnastym, podkreślając jego wielką kulturę, jego inteligencję.
sente le, le frasi, le parole di questi ragazzi, sente i discorsi di questi pontefici.
Każdy, kto przypomni sobie słowa wypowiedziane przez Jana Pawła drugiego czy Benedykta szesnastego, a także pytania, które stawiali im młodzi ludzie, musi zgodzić się ze mną.
Credo che condividerà un po' la mia tesi. Perché io stato lì vicino, arrivato a un certo momento, volente o nolente, nella mia pelle si sente qualcosa, a meno che uno non è un po' <laughs> sciocchino,
To jest dla mnie oczywiste. Ja tam byłem i tego wszystkiego doświadczyłem, przeżywałem to na własnej skórze.
non, non ha interesse, però stando lì non è possibile, uno partecipa, diventa parte integrale.
Czułem ten bliski kontakt między papieżem a młodymi i to jest dla mnie oczywiste.
E questo discorso io lo sto facendo perché quello che io sento e quello che mi sento, che ho visto e che ho potuto sentire in me, l'ho sentito nella voce del Papa e nel movimento del, del, del Papa. Questo è la, il risultato più ovvio.
Mhm.
Kolejne pytanie dotyczyło bezpośrednio osoby papieża Franciszka, ale Arturo Mari w połowie zdania przeprosił i powiedział:
Bene, padre, però vede, ogni Papa ha il suo carisma, per cui eh, secondo c'è il Papa più buono, più bravo, è il Papa.
Mhm. Każdy papież ma swój charyzmat. Mówi się czasem dobry papież, ale nie można porównywać, mówić ten jest dobry, a tamten lepszy.
Per cui non posso dire che anche lui avrà, non è un'esperienza, possiamo vedere su, su, attualmente abbiamo Franciszko, ha il suo carisma, ha il suo di fare, per cui non, do, non ci dovrebbero essere grandi, grandi problemi, anche perché i giovani che vengono, la maggior parte vengono da esperienze, per cui già vengono predisposti sotto un certo punto di vista.
Papież to papież. Również Franciszek ma swoje doświadczenia, swój charyzmat, swój sposób bycia z młodymi i oni też go rozumieją. Poza tym musimy pamiętać, że na Światowe Dni Młodzieży z reguły przyjeżdżają młodzi już z jakimś doświadczeniem, jakoś przygotowani, nastawieni na to spotkanie. A poza tym jestem pewien, że to najbliższe spotkanie w Krakowie będzie się odbywać jakby pod opieką Jana Pawła drugiego. Będziemy czuć jego obecność pod wieloma aspektami. A każdy papież ma swój charyzmat i wykorzysta go w dobrym celu.
E poi io penso nella mia mente che sempre verrà fuori quel profumo, quell'aria dell'odore di Giovanni Paolo secondo in mezzo ai giovani. Per cui non, dico soltanto che ogni Papa ha il suo carisma e non credo che ci sia una grande differenza. Io la vedo in questa maniera, ovviamente in bene, è logico.
Mhm.
Czy zabierał pan swoje dzieci na Światowe Dni Młodzieży?
Le rispondo forse in un'altra maniera. Io di figli ne ho uno e è sacerdote.
Odpowiem od razu w trochę inny sposób. Mam tylko jedno dziecko, jednego syna, który jest księdzem.
Lui è sacerdote, era è stato portato avanti nella sua missione con Giovanni Paolo secondo quando iniziò il seminario, tutto quanto, poi l'ha ordinato Benedetto sedicesimo.
W czasach Jana Pawła drugiego rodziło się jego powołanie, był w seminarium, a święceń kapłańskich udzielił mu Benedykt szesnasty. Przeżyłem Światowe Dni Młodzieży, mając syna księdza. I to wszystko.
Per cui
Jest zakonnikiem, członkiem Legionu Chrystusa.
anche io ho fatto la mia giornata mondiale della gioventù avendo un figlio che è un sacerdote.
Jest teraz na misjach w Ekwadorze, w Guasmo, biednej czy nawet jednej z najbiedniejszych dzielnic całego Ekwadoru.
Nei Legionari di Cristo adesso si trova attualmente missione in Ecuador, in Guayaquil, eh, lavora nel Guasmo, Guasmo è quella Zona povera della città, all'epoca favela, le favela, lì è ancora peggio.
Czasami słyszymy o dzielnicach nędzy, a tam jest jeszcze gorzej. On tam pracuje i wszystko, czego nauczył się od Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego, Oddaję do dyspozycji tych biednych ludzi w Ekwadorze. I to jest najwspanialsza rzecz, jaką nasz Pan mógł nam dać i za to mu dziękuję.
Per cui credo che tutto ciò che ha potuto apprendere da Giovanni Paolo secondo, da Benedetto sedicesimo, lo sta mettendo in atto, stando a disposizione della gente. E questa è la più grande cosa che nostro Signore ci poteva dare. Grazie.
Jak pan zapamiętał Światowe Dni Młodzieży w Częstochowie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym?
In queste giornate mondiali della gioventù, e in particolare questa qui di, della Polonia, fa, non sono grandi.
Szczerze mówiąc, gdy mówimy czy myślimy o wszystkich Światowych Dniach Młodzieży, również tych w Polsce, to nie chodzi o jakieś wielkie słowa czy porównania.
Quando vede che milioni di giovani, milioni di giovani stare lì tutti i giorni, dormire durante la notte, cantando, dando tutto ciò che potevano dare per far felice il Papa, per far contento il Papa che avesse capito il suo messaggio.
Gdy widzimy miliony młodych, którzy czekają cały dzień, nie śpią w nocy, mogą całą noc śpiewać, są gotowi zrobić wszystko, żeby uszczęśliwić papieża, żeby mu pokazać, że zrozumieli jego przesłanie, to właściwie każde słowo wobec tego wszystkiego jest głupstwem.
Eppure vanno scambiato in questa maniera. Vede, padre, tutte le parole sono sono stupidaggini.
Najwspanialszą rzeczą było to, że mogłem widzieć tych młodych, jak się modlą, jak płaczą, jak oklaskują z entuzjazmem przemówienia papieża.
La cosa più interessante era vedere questi giovani pregare, questi giovani che hanno pianto, questi giovani che hanno applaudito le intervenute.
To jest najważniejsze. Ci młodzi, którzy potrafili zjednoczyć się dla papieża, którzy właściwie stawali się jednym ciałem z nim dla niego.
Questa è la cosa più importante.
Co tu dużo mówić. Moje słowa niewiele tutaj znaczą.
Poi, conoscendo bene il cuore dei non cardinali polacchi, ma dei giovani polacchi, ma anche dei giovani degli altri stati, che uniti insieme fanno un corpo solo e hanno dato quello spettacolo che basta guardare i filmati, le mie parole valgono zero, padre, guardi, basta vedere un filmato, basta vedere delle fotografie, delle espressioni.
Wystarczy popatrzeć na filmy zrobione podczas Światowych Dni Młodzieży, czy zdjęcia, na których widać tych młodych. To jest potwierdzenie tego, co powiedziałem i to było najpiękniejsze. To jest ten cud, którego Jan Paweł drugi dokonał. On widział przyszłość. Myślał o przyszłości, dając impuls do organizowania Światowych Dni Młodzieży.
Queste sono cose che non capiteranno più, ma è una conferma a tutto ciò che le ho detto fino adesso. E questa è la bellezza, è il miracolo che Giovanni Paolo secondo ha potuto concretizzare per lui anche per il futuro, dando l'impronta al movimento della Giornata Mondiale della Gioventù. Non posso dire altro.
Czy będzie pan śledził Światowe Dni Młodzieży w Krakowie, czy może zamierza przyjechać osobiście?
Guardi, guardi attualmente parecchio sono stato tante volte a Cracovia, tra Cracovia, Varsavia, Poznan, adesso ancora sinceramente non so, forse almeno andrò, ma adesso come adesso dare la conferma non, non sono in grado di poterlo fare.
Właściwie co chwilę jestem w Polsce, w Krakowie, w Warszawie, w Poznaniu i w wielu innych miejscach. Trudno mi to teraz powiedzieć, naprawdę nie wiem, tylko Bóg to wie.
Sono tante cose in vista che Dio solo lo sa.
Może na jeden dzień się uda, zobaczymy, co jeszcze się wydarzy.
Eh, forse un giorno, adesso vediamo, è in preparazione, vediamo quello che succede.
Brakuje czasu, niestety. Chciałoby się wiele jeszcze zrobić, ale czasu coraz mniej.
È il tempo, il tempo che manca purtroppo.
Pożyjemy, zobaczymy. Chi vivrà, vedrà, jak mówi włoskie powiedzenie.
Uno vorrebbe fare tanto, ma arrivato a un certo momento <laughs> il tempo è quello, è è un po' tiranno, diciamo. Vediamo, chi vivrà vedrà.
Czy zabiera pan wciąż ze sobą aparat fotograficzny, udając się na uroczystości z udziałem papieża, czy jest już pan tylko zwykłym pielgrzymem?
No, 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 adesso, ba- adesso il mio compito lì è, è finito, anche perché
No. È finito. Nie zabieram teraz ze sobą aparatu fotograficznego.
se io mi presento invitato a una cerimonia, una cosa all'altra, non è indicato che io vada con una camera anche per non offendere altri colleghi, altre persone, per cui in quel momento io sono presente con un'altra persona, non come fotografo, come Arturo Mari, che possa parlare come sto parlando adesso con lei.
Zakończyłem moją pracę i nawet gdy jestem zapraszany na jakąś uroczystość czy ceremonię religijną, nie jest wskazane, abym pojawiał się z aparatem, również dlatego, aby nie urazić moich kolegów, fotografów czy innych osób. Uczestniczę w tych wydarzeniach także z udziałem papieża, już nie jako fotograf, ale jako Arturo Mari, jak zwykła osoba, tak jak teraz rozmawiam, udzielając tego wywiadu.
Tutto qui.
A poza tym biegałem z aparatem przez pięćdziesiąt pięć lat, trzymając go zawsze w rękach, więc teraz taki odpoczynek dobrze mi zrobi.
Non è il caso di portare la macchina fotografica. Per tanti anni l'ho avuta per cinquantatré anni e due nelle mani, per cui credo <laughs> che adesso può, sta bene, sta bene in casa, tranquilla, a riposarsi.
Spotkał pan wielu młodych, którzy uczestniczyli w Światowych Dniach Młodzieży od samego początku w różnych częściach świata. Co chciałby pan powiedzieć tym, którzy wybierają się do Krakowa, ale może jeszcze nie zdecydowali, czy tam pojechać?
Andate tranquillamente, che la terra di Giovanni Paolo secondo vi aspetta, non abbiate paura, andate tranquillamente e siate felici.
Wszystkim młodym z Polski i ze świata chciałbym powiedzieć, aby się nie bali i jechali do Krakowa zupełnie spokojni, bo czeka na nich ziemia, ojczyzna Jana Pawła drugiego.
È un'esperienza che auguro a tutti molto bella.
Nie bójcie się, jedźcie spokojnie i bądźcie szczęśliwi.
Più di questo non posso dire. A me ha commosso, anche non essendo giovane, a una certa età, quello che mi ha commosso soltanto vedere l'affetto che i giovani davano al Papa.
Życzę wszystkim, aby to było piękne doświadczenie. Nic więcej nie mogę dodać. Mnie bardzo zawsze poruszało, mimo że nie byłem młodym człowiekiem, to piękne uczucie miłości i przyjaźni, którym młodzi darzyli Jana Pawła drugiego.
E questa è un'ennesima eh, prova che i giovani possono dare l'affetto a Giovanni Paolo secondo, ovviamente a Papa Francesco, alla, nella terra di Giovanni Paolo secondo.
Jestem pewien, że to samo przekażą teraz Franciszkowi w ojczyźnie Jana Pawła drugiego.
Grazie.
Gościem księdza Macieja Karola Kubiaka, redaktora naczelnego Radia Emaus, był Arturo Mari, fotograf kilku papieży. Od początku organizowania Światowych Dni Młodzieży uczestniczył w nich z Janem Pawłem drugim. Rozmowa z Arturo Mari ukaże się także w lipcowym numerze dominikańskiego miesięcznika W Drodze.
Eklezja. Wspólnota wspólnot.